Drogie rybki, robimy sobie dzisiaj takie czytanie pod tytułem Co tam, jak tam? Po prostu. Kiedy trafisz na ten filmik, to zobaczysz, czy ta energia z Tobą rezonuje. Czytanie jest bezterminowe. Ja to nagrywam w ostatniej kwadrze Księżyca, kiedy jest dobry czas na porządki. To jest koniec listopada, początek grudnia, przed tym tygodniem. No i słuchajcie, dzisiaj towarzyszy mi niesamowity zapach, zapach świecy, który się nazywa Miętowy Staw. I gdybym mogła współpracować z tym producentem, to byłabym naprawdę zachwycona i mogłabym z czystym sumieniem Wam polecić, bo daje mi niezwykły zapas energii pomimo późnej pory i pięknie pachnie, czyli wpływa na mój dobrostan. No a Tobie, rybki drogie, przydałoby się coś, co by wpłynęło pozytywnie na Twój dobrostan, bo część z Was może być w jakimś stanie strachu lub też nawet w stanach lękowych. Ten wilk, który przedziera się przez palisadę, jest alegorią naszych wewnętrznych lęków. No i warto się zastanowić, jeśli ten stan utrzymuje się dłużej i jeśli, nie wiem, nie pomaga zwykła czy też dobra rozmowa głęboka z drugim człowiekiem, no na przykład z Twoją osobą albo z Twoim przyjacielem czy przyjaciółką, z jakąś osobą, której ufasz, z Twojego na przykład prywatnego kręgu, znajomych, przyjaciół, to może warto naprawdę, ja to zawsze mówię otwarcie, udać się do jakiegoś specjalisty, na przykład jakiegoś terapeuty, psychoterapeuty. Bo no ewidentnie niektóre z rybek potrzebują poszukać źródeł wewnętrznego spokoju, bo jest tutaj jakiś niepokój, jest jakiś smutek, jest stres, może nawet lęk, a to już bardzo niedobrze. Drogie rybki, życzę Wam dobrego sposobu i dobrych ludzi wokół, no i wszystkiego dobrego, co dla Was najlepsze. Pozdrawiam.